Hejka, wiecie, że wczoraj byliśmy u lekarza ze Steve'em i Lubisiem i mamy niestety zapalenie ucha. Na dodatek zbadała też gardło, serce, a nawet nos. A to żelki Wisol Widuszki. Czerwony jest malinowy, pomarańczowy to pomarańczowy, cytrynowy jest żółty, a zielony to jabłkowy. A na dodatek jedziemy niedługo do Auchan po czosnek, super. I niestety nie widać żadnych domków, bo jest folia. A, bo malujemy nowy dom, to bardzo smutno niestety. Hello! A na koszulce w kratkę przyklejoną mamy naklejkę dzielnego pacjenta. Ta pralka się pięknie pierze. Cześć, Lisia, pamiętam 2 tygodnie temu przed Halloween, jak miałem ospę wietrzną. I wiecie, że dzisiaj zrobiłam quiz kotociaki na kanale Bronzer Magdalena, bo nadal robią takie kolory i duże litery. Nie wiem, kiedy będzie koniec.
Bo Kotociaki istnieje już od 8 lat. To pa, pa, żegnam się!